Witam Was w kolejnym odcinku. Zaczynamy w naszej chatce. Przyznam Wam, ostatnio grałam wczoraj, więc trochę nie pamiętam, co tu się działo, ale muszę ściąć dzisiaj cztery drzewa, zarobić yy, pięć tysięcy dinków. Dinki to są chyba te monetki za sprzedaż i zjeść coś. Hmm, Luzik. Arbuzik. Dajcie mi znać. O! Pada deszcz! Zastanawiałam się, czy jest tutaj <laughs> oprócz pory dnia i pory nocy <gasps> żaby! To czy są... Czy jest pogoda? No i jest. A, łap! Łap, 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 łap! Kurde! Chcę tą żabę! Chcę ją! Halo!
Two hours later.
No, ja totalnie przecież mogę złapać tą żabę! Oszustwo! Jesteś na... Dobra. Trudno, ale mieliśmy rozpoczęcie, co? E, nie złapałam tej żaby. No trudno. E, tak czy siak, zaczyna, zastanawiałam się wczoraj, dzisiaj, czy są tu, jest tu pogoda i widzę, że jest, więc fajnie. Złapię od razu sobie motylki, ponieważ na pewno będą do sprzedania. Z tej perspektywy chyba gorzej się łapie. Tak mi się wydaje. O, to jest jakiś nowy. Dobra. Ale chyba pierwsze, co powinniśmy zrobić, to dlaczego świeci mi się tutaj? Yy, aha, bo zdobyłam jakiś achievement, bardzo fajnie. Czy coś jeszcze zdobyłam? A, widzę, jakie tu będą kolejne achievementy, super. Yy, no dobra. Yy, pójdźmy może do tej kobitki naszej, co? A potem na pewno musimy zrobić, muszę sobie przypomnieć, musimy sobie zrobić taski, tak. Jakiś, dobra, to skoro i tak musimy taski zrobić, to nie potrzebujemy do niej iść. Pójdźmy do Johna. Sprzedajmy mu od razu to, co złapaliśmy teraz, czyli te motylki dwa. <laughs> Bo już wiem, że ich nie można postawić, tylko się wypuszcza jak coś. Muchę. Żadnej na razie palmy nie chcę tutaj sprzedawać. Kupa też może mi się przydać, więc sprzedajmy tylko te dwie rzeczy. O, super. I teraz zapytajmy go od razu, czy chcemy, czy możemy mu coś zrobić. Something to eat. Ok. Tak, mogłabym ci coś do jedzenia przynieść. Tylko że wydawało mi się, że on ostatnio nie chciał tych owoców, albo po prostu <laughs> źle przeczytałam, bo to bardzo możliwe. Eee, Nawet nie możemy tutaj zobaczyć, co on takiego chce. A to jest pin, to pewnie będzie tutaj wyskakiwało. Dobra. Coś do jedzenia, coś do jedzenia. Ja mam tutaj te steki, więc może zróbmy tak, że taki jeden stek po prostu ugotujemy, co? I może mu to posmakuje. Znowu się zbagował? <laughs> Dobra. Jeśli mu posmakuje, to super. Będziemy dalej mu sprzedawać rzeczy, żeby zamieszkał. Czy to są kangury? Dlaczego mają rogi? Halo. Chcę pogadać z tobą i chcę ci dać, tak, coś do jedzenia. A mianowicie mięsko ugotowane. No, to naprawdę jest coś do jedzenia, czyli w końcu mu posmakowało. Okej, on nie lubi owoców, woli mięsko. Standard. Czy coś on mi dał? O, lampa, czyli za takie rzeczy otrzymujemy przedmioty, ale sobie, znaczy nie przedmioty, tylko mm, możemy się uczyć nowych rzeczy. Okej, czyli teraz tak, za pomoc mam też taki achievement, super. Yy, ale no ja zrobiłam dla niego coś. Czy to wszystko? Mam z nim kawałek serduszka, ojoj, bardzo mało. Pogadajmy sobie z nim jeszcze chwilę. Dobra, ja trochę przeklikuję to, ale z tego co widzę, to chyba nie zaliczyło się y, jako coś, y, z czym mogłabym zadziałać, więc na pewno ukukajmy sobie to mięso jeszcze. To się nam na pewno przyda. Y, na to, co dzisiaj planuję. A planuję dzisiaj na pewno zbiórkę materiałów. Planuję dzisiaj dużo rzeczy. Tam coś się świeci, zaraz zobaczymy, co to. Zbiórkę materiałów. Chcę odkryć nowe receptury oczywiście i chciałabym ten sklep, chociaż pewnie to nie będzie takie, mm, takie łatwe. Na pewno co? Koper będziemy potrzebować, tinę. Koper, czy koper na pewno? To jest tak. <laughs> To jest kupa. Dobra, zbieramy kupę. Nie wiem, zbierzemy na pewno jeszcze jakieś owady do sprzedaży. No bo wiadomo, musimy zarobić hajsy. Hajsy najważniejsze. Kolejna kość, super. Zbiorę tą muchę. Kurde. Dobra, łapanie w tej grze pozostawia sobie trochę do życzenia, ale nie, nie ma też tragedii aż takiej. Może ja przesadzam. Szkoda, że nie złapałam tamtej żaby, ale mam za to... O, to też nowy motylek. Super, coś odblokowałam? Pięć gatunków. Super. W Pedii. Ekstra, możemy sobie podejrzeć. Fajnie. E, dobra, na razie zbierajmy dalej. Nie ma co jeszcze wracać. Popłyniemy sobie tutaj na tą drugą stronę. Wydaje mi się, że tu jeszcze jest w miarę bezpiecznie. Żadnych tutaj <laughs> dzikich krokodyli nie widzę. Widzę że za to żabę i ja ją totalnie... Nie no, muszę złapać. Muszę ją złapać.
Halo, proszę. Nie no, to było nie fair już totalnie. Nie złapię tej żaby. No trudno. Złapię motylka. Coś jest zbagowane moim zdaniem z tą żabą. Daj mi jeszcze tutaj jabłka, ale super, fajnie. Ciekawe, czy będę mogła zasadzać na pewno. Okej. To wygląda, jakby mogło mi coś zrobić, ponieważ śpi obok tych kości. Więc na razie tam nie pójdziemy. Zbierzemy za to tutaj jeszcze te owocki. Może sobie zetniemy takie inne drzewo, co? A, wiem, co chciałam jeszcze dzisiaj, halo, zrobić. Na pewno chciałam... A, nie mogę tego ściąć, okej. Okay. Na pewno dzisiaj jeden z naszych planów na dzisiejszy dzień to jest dalej <laughs> przerabianie desek i tak dalej, więc zetniemy sobie te palmy, bo one pamiętam, że były potrzebne. To nie to, to. Do czegoś, chyba do yy, tego. Yy, ja myślę, że to może być jakaś skrzynka, ale tak naprawdę nie jestem pewna, czy to będzie w ogóle jakakolwiek skrzynka yy, do tego klocka. Tutaj nie mogę wejść, prawdopodobnie będę mogła tu wejść dopiero jak będę miała jakąś drabinę, więc zjedzmy sobie mięso. Dzięki temu zaliczymy zadanie, super. Tiny jeszcze trochę zbierzemy. Dzięki. Super. <laughs> Aha, czy ja zebrałam w ogóle jakieś nasionka? Czy to się zbiera w ten sposób? Okej. Okej. Spoko. A tego też mogę nasionko zebrać? Tak, ale fajnie. Dobra, nie wiedziałam, że możemy zbierać tak nasiona. Dajcie mi znać w ogóle, jak ta wam gra się podoba. Tak sobie myślałam o niej wczoraj i dzisiaj, że to jest super opcja, jeżeli nie macie Nintendo, a chcielibyście pograć w Animal Crossing. Tak myślę, że jest to super zamiennik, totalnie wciągający. I tak. I jest co robić, nie? W te wakacje. Dobra, zobaczmy, co dalej. I dajcie mi też znać, czy... Aha, czy ja to już zdobyłam. Dajcie mi znać też ogólnie, czy chcecie właśnie te początki wszystkie, <laughs> chociaż zanim e, ja nagram to wszystko, to pewnie nie przeczytam komentarzy, bo totalnie się wciągnęłam. Więc na pewno chcę ściąć te dwa drzewa tutaj. Ojej, znowu będę zmęczona. E, zrób sobie do jedzenia na przykład, zobaczmy, jak jabłka będą się robiły na ognisku. A potem jeszcze zrobimy to. Okej. Daj mi to jabłuszko. Halo? Poproszę.
No, nic nie dało. Czyli gotowanie jabłka nie ma sensu, ale to już na pewno mi da, super. No ja jeszcze muszę ściąć dwa drzewa, więc hello. Dobra, mm, to to chyba, prawda? Te zielone owoce dawały mi życie na pewno, jak dawałam je tu. A zobaczmy, czy jabłka surowe dadzą mi jakąś energię. Minimalnie coś tam dało, ale jakiś tester mi wyskoczył, fajnie. dziesięć rodzajów jedzonka, a to za ścinanie drzew, super. Coś jeszcze? Nie. Ale patrzę, te niebieskie punkciki są całkiem do ogarnięcia szybko. Jestem zbyt pełna. Aha! Widzicie tą kropkę? Ona nam mówi o tym, czy możemy coś zjeść, czy jesteśmy właśnie zbyt najedzeni. No dobra, to drzewo jeszcze chcę ściąć, bo na pewno mi nie pasuje, żeby mieć tutaj takie drzewo obok mojego piecyka. Chciałam tak, na pewno coś przytapiać jeszcze. Super. Idziemy sprzedać jeszcze do gościa naszego i zapytamy go od razu, jeżeli będę mogła to zrobić, czy w ogóle on tutaj chce się wprowadzić. Hmm. Tak, chyba chce się wprowadzić. Super ekstra. Dobra, pogadajmy sobie. Chcę tobie sprzedać coś. Tutaj dwa takie ci sprzedam, motylki ci sprzedam wszystkie, muchy ci sprzedam, tego ci nie sprzedam, bo jestem chomikiem i trzymam takie rzeczy. I sprzedam ci może dwie tak palemki. Ok. Super, ale hajsów dzisiaj mamy. I chyba wszystkie zadania wypełniłam, co? Okej, czyli musimy teraz Fletch zapytać, czy możemy wprowadzić naszego gościa. Eee... O, o moim domu możemy rozmawiać. Dobra, a w ogóle pogadajmy. Co nowego? Eee, ona mieszkała większość życia tam, gdzie my i chyba się cieszy generalnie z tego, że już nie mieszka. Dobra, serduszka z nią też trzeba ekspić, więc wiecie. Mm, jakąś licencję moglibyśmy mieć. Uuu, dobra, na razie nie. Mm, co, co to jest? Czy to jest miejsce na... Ojej, ojej, ojej. Czy ja potrzebuję tylu hajsów na ten sklep? O losie! Dobra, nie no, trzeba ją o to zapytać ogólnie, tak mi się wydaje. Yy, no, nie mam pieniędzy.
Ok, czyli mogę już postawić ten budynek, pomimo że jeszcze za niego nie zapłaciłam i dopiero będzie tam zdonatowany. Spoko. Jeszcze muszę mieć materiały. Kurczaki. Dobra. No dobra, postawimy najpierw ten budynek, żeby nie zaśmiecać miejsca w ekwipunku. Złapiemy to. Mam nadzieję, że mam miejsce na tego motylka. Miałam, super. I teraz tak, tu będzie kemping. Kemping, no to wiadomo, nie chcemy od razu iść do sklepu, jak jesteśmy na kempingu, ale myślę, że sklep tutaj, niedaleko naszego domu, praktycznie w centrum miasta, to będzie dobry moment, dobry pomysł. Tutaj, czy może jeszcze kawałek dalej? O, tutaj może? O, myślę, że tu będzie spoko. Tak, niech tutaj będzie sklep. I co teraz? Yy, czy mam coś, co mogę włożyć? Mam to. Co jeszcze mogę włożyć tutaj? Mam to i to tyle, tak? No dobra, ale włóżmy to wszystko. Na pewno potrzebujemy dużo materiałów, więc myślę, że to będzie teraz <laughs> nasze zadanie na teraz. Możliwe, że to trochę przyspieszę, ale jeszcze zobaczę, jak będzie mi szło. Nie można tutaj <laughs> kilku naraz, więc trudno.
Two hours later.
A jeszcze miałam zobaczyć tylko, czy mogę coś zrobić. Która jest w ogóle godzina? Późna. No dobra. Crafting. Na pewno mogę to zrobić i to chcę zrobić. Yy, I chciałam wiedzieć, co to jest. Tak, możemy przechowywać tu rzeczy. Dobra. I tylko palmwood. Ok, to zróbmy sobie jedną jeszcze palmową deskę. Zrobimy sobie storage jakiś, bo jest nam totalnie potrzebny. Ja jako chomik jakby <laughs> potrzebuję miejsca do gratów. Zróbmy sobie to i potem już będziemy robić sklep. Ok, Fletch już sobie poszła, narka. A ja kraftuję to. No i skrzynkę postawmy sobie tak obok domu. O tu. Czy mogę to postawić tu? Nie? No to niech będzie tu. I tutaj na razie przerzucimy w sumie wszystko. Gwoździe możemy zostawić. To bierzemy ze sobą, to bierzemy ze sobą. Może na razie nie. Palmy zostawiamy. Stone'a możemy mieć przy sobie. To są jakieś naty kolejne, więc zostawmy. Dobra, myślę, że plan na teraz to będzie zrobienie desek. Aha, ja zdobyłam jakiś achievement i pewnie zeskipujemy sobie teraz już tą końcówkę i zobaczymy się rano.
Okej, John cały czas jest na naszej wyspie. Dzisiaj musimy zrobić... Zebrać sześć muszelek, ok, pogadać o, z trzema osobami. Na razie są dwie, więc chyba się nie uda. Złapać jakieś bugi, więc zaczynajmy ten <laughs> dzień. Nie mogę, jak ta postać wstaje. Dobra, dzisiaj, co to jest? Okej. Dzisiaj, tak, zaczniemy o... Czy to się tu pojawiło, czy było? Nie pamiętam. Zaczniemy od sprzedaży. Mogę huntować, ale, ale trzeba jakoś wykminić, jak wy-, zarobić te hajsy szybciej, więc czy ty masz dla nas coś ciekawego? Czy chcę kupić od niej? Wow! Nie, dziękuję. Takie drogie pantsy na pewno nie. Thanks. Nie wiem, czy nie powinniśmy mieć jakichś nowych uprawnień tak naprawdę na teraz, więc zobaczmy, co mogę tak. To mam, to mam. Nie mam fishing, za to mogą być hajsy. Yy, możemy używać shovel, za to też byłoby. Hunting, uuu, farming, landscaping, building. Dobra, wiecie co? Na pewno tak. Weźmiemy fishing, to jest standard w każdej grze, co nie? Weźmiemy sobie farming, bo to jest standard w grach, które kocham. I weźmiemy sobie, o, coś odkryliśmy, super. I weźmiemy sobie ten hunting i w ogóle to weźmy wszystko, co możemy. Mam tyle hajsów, więc pałkę mogę robić, ok. I weźmy sobie to. I na razie to będzie tyle, myślę. Aha, czy one mają levele? Tak, ale tu jest level pierwszy, ok. O, detektor, dobra, tu się zmieniają troszkę, dobra. Yy, nieważne. Pokaż. Czy ja mogę tutaj coś robić teraz nowego? Tak. Do tego wszystkiego potrzebuję tiny, prawda? Tak. Więc to, co teraz zrobimy, to oczywiście zbieranie. Możliwe, że ja naprawdę to wszystko przyspieszę, te kilka dni. I po prostu podzielimy sobie to jakoś na odcinki dwa czy coś i, i tyle. Na razie odłożyć to nie, nie chcę odkładać. Dobra, na razie idziemy po co? Pokopać i może coś kupić od razu. Co tutaj masz mi do sprzedania? Mamy shovel, możemy kupić sobie wędkę na pewno. Tak, chcę sobie łowić ryby. I shovel też kupimy sobie, ponieważ może nam się przydać do czegoś. I wydaliśmy kolejne hajsy. Dobra, wydaliśmy hajsy, ale zobaczymy, jak się łowi. Czy ja muszę łowić do tej ryby, co tam popłynęła? Czy ona tu przypłynie? Czy to działa automatycznie?
Seriously? Jeżeli to działa na te ryby, co tutaj pływają, to nie będzie <laughs> fajne. Dobra, zwijamy stąd. Zbieramy muszelki. Zbieramy tinę. Dzisiaj to są nasze zadania główne. Tam jest jakaś kupa. Wydaje mi się, że jednak się pojawiają tutaj nowe kamienie, bo tej... Nie, ta tina chyba tu była jednak. Dobra, never mind, to chyba się nie pojawiają. Trochę szkoda tak naprawdę, że się nie pojawiają. Ale okej. I zero tiny. Słabo. Ja tu przyszłam z nadzieją. O, tu jest domek moich piesków, lisków, słodziaki. Zbierzmy to. Zbierzmy to. Nie mogę tego zebrać. O, zbierzmy motylka. Super. Pełno muszelek. O to chodziło. Zaraz posprzedajemy je. O, tutaj coś nowego odkryłam. Czyżby to nie była muszelka? A co to? No dobra, a to, czy to się wykopuje łopatą? Tak, super. Jednak dobrze, że kupiłam tą łopatę. Wiecie co? Nie wzięłam ze sobą żadnego jedzenia. I to był mój błąd. Już nie mogę biegać i na przykład od drapieżnika bym nie uciekła. Ale no dobra, a co nie to? A co z owocami? Może będę mogła mimo wszystko, co? Zjeść surowe, coś mi to da? Niedużo, ale zjedzmy na maksa i kopiemy dalej. Pójdziemy jeszcze do sklepu na pewno dzisiaj i kupimy jeszcze jedną, yy, jeszcze jeden kilof, bo widzę, że kilof to tutaj się, ojej, nawet nie wiem, czy mi wytrzyma, żeby robić, rozbić te kamyki do końca, ale ja muszę wytrzymać, żeby je rozbić. Dobra, jest. I no, wydaje mi się, że się ekspią te kamyki. Ja chyba tam ich nie zostawiałam. Dobra, najpierw tak, sprzedać do sklepu. To jest pierwsza rzecz, którą musimy zrobić. Sprzedać wszystko, co niepotrzebne. Strasznie mało, trzeba łapać te motylki, za nie dostawałam więcej hajsów. Dobra. Chcę pikaks jeszcze jeden. Mamy już dużo tego. Teraz tak. Czy tutaj mam coś jeszcze? Bo na pewno odkładałam tu rzeczy, jak e, robiłam to cięcie, więc na pewno brakuje mi tego, właściwie wszystkiego. Dobra, na pewno chcę palmę, tak? Powiedzmy, to będzie pierwsza rzecz. Potrzebujemy jakąś palmę ściąć. O! Odrastają żarcia, więc super. Myślę, że jak zetnę tą palmę, to już będzie wszystko, co potrzebuję.
O, ale jak ja mogę teraz harvest robić, to... Aha, no tak, to trzeba i tak najpierw tą motykę ogarnąć, dobra. Na pewno mogę zrobić to, mogę zrobić to i to. Ale wiecie co? Ja chciałam zrobić coś zupełnie innego. A mianowicie to takie coś, co tam jest narysowane, ale ja chyba nawet tego nie potrafię jeszcze, więc ten sklep to mega długo będziemy robić. Okej, dobra. Tutaj to się robi. Jezu, czytać nie potrafię. Tutaj, tak? Super, czyli jednak zrobione. Ekstra. Jeszcze w sumie jeden ten by mi się przydał piecyk. To mi się w ogóle z foragerem trochę kojarzy. Yy, tam tak bardzo podobnie działały piece. Ale widzę, że trochę tego potrzebuję. Dobra, totalnie jeszcze jeden piec. Jak go się robi? Aha. Nie pamiętam. Znaczy trochę pamiętam, więc luz. To jest, kurczę, to jest totalnie dinozaur. Co nie? To jest totalnie dinozaur. Zbieraj kupę. Kupa zawsze może się przydać. Uuu, tu jest dużo piesków. Okej. Pająk! O kurczę, już myślałam, że mnie zje. Dobra. A ty jesteś groźny? Nie. Hm. Może ja się niepotrzebnie boję tamtego dinozaura. O, mogę tu wejść na górę, ale jestem mądra. He, he, he. I jeszcze zbierzemy banany nasze pierwsze. Super. Jestem już trochę zmęczona, ale wciąż mogę biegać, więc luz, na razie nie będziemy nic jeść. Jeszcze na pewno potrzebuję to zrobić. O, a pokaż mi, co na to potrzeba. Campfire, Tina i Stone. Okej. O, pewnie dostałam achievement za to, że rozbiłam kilof. Okej, i teraz bierzemy, kraftujemy. Może to strata rzeczy, nie wiem. A wiem, wy mi na pewno powiecie, ale na razie chcę mieć to tutaj obok. I mam teraz dwa piece i mogę sobie przetapiać tu i mogę przetapiać tu i super. I mogę też odnieść tutaj resztę. Prawdopodobnie wszystko oprócz hajsów będę miała, tak?
Super. Aha, to się zacznie tomorrow? Okej. Ale to co, to ja źle ją zrozumiałam? Ja muszę jej oddać te hajsy? Okej. Do, o nie, mój kolego Johnie, czy ty już zamknąłeś swój sklep? Poczekaj, jestem bardzo zmęczona, ale bardzo, bardzo bym chciała jeszcze coś ci sprzedać. Jej, wyrobiłam się. Na pewno to... Mm, nie, tego nie chcę. Tylko te dwa. Wow! Ten pająk chyba był tyle wart. Okej. Wiecie co, ja już nie będę <laughs> brała więcej y, wszystkiego. Myślę, że to tyle będzie na ten odcinek. Czy zrobiliśmy progres? Myślę, że tak. Czy totalnie jestem wciągnięta w tą grę i będę zaraz zaczynać e, kolejny odcinek, żeby sobie tylko grać? Pff, jeszcze pytanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie mi lajka, możecie skomentować, zasubskrybować kanał oczywiście i słyszymy się w kolejnym odcinku. Pa!